Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny do wygrania macie takiego skinka, a jeśli chcecie wygrać, łapa w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie o tym, żeby używać mojego kodu promocyjnego Esteban, no bo jak mojego kodu nie używasz, no to konkursu nie wygrasz, a masz 5% do wpłaty i darmową skrzynkę, jak jeszcze kodu nie używałeś. No a my mamy dzisiaj 4400 zł, ale mamy też skrzynkę bonusową. Ostatnią skrzynkę diamentową i próbujemy tutaj ciekawego coś trafić. Mam nadzieję, że nie będzie to kałach, ale jest Deagle. Ale jest Deagle, czyli jeszcze gorzej. No niestety, te skrzynki bonusowe nie oddały, ale my dzisiaj będziemy otwierać skrzynkę. Jedną skrzynkę i będzie to skrzynka, czekajcie, gdzie ona jest? Jest na równej szansie, ale która to jest? Jest to skrzynka Nuclear. O, i tutaj mamy same zielone itemki, ale jest ten Deagle, który jest bardzo ładnym deaglem, jednym z ładniejszych i tu mamy równą szansę. Płacimy 168 zł i może, czekajcie, troszkę to jeszcze ściszę. I możemy trafić albo właśnie 57 groszy, albo możemy trafić 1500 zł, więc otwieramy dzisiaj tą skrzynkę, zobaczymy, czy na równej szansie da się zarobić. 844 zł wydajemy. Wy oczywiście, widzowie, zostawcie łapkę w górę, a tutaj 400 zł w plecy. Okej, lecimy dalej, lecimy dalej. Zobaczymy, co będzie tym razem. Znowu jest średnio. No i tracimy, no i tracimy póki co. Niby taka równa szansa. No musi dać tego digielka. Patrzcie, no nie chcę tego digla dać, ani nawet tego maga. No to trochę lepiej, ale to i tak jest strata i my tracimy bardzo dużo. Już tracimy niestety bardzo dużo. O Jezus Maria. Powiem wam, że otwierałem tą skrzynkę poza odcinkiem, poza streamem i naprawdę często leciał ten deagle. No jest w końcu ten mag, ale no to nie ratuje mojego budżetu. Na pewno to nie ratuje mojego budżetu. Otwieramy dalej, no zobaczmy. Okej, są dwie AWP-ki. Ale to jest strata, zobaczcie, no niemożliwe. Ja tego otwierałem tą skrzynkę po 5 i trafiałem digla za diglem, a teraz ani razu on nie chce wylecieć. Jest taka sama szansa na tego digla, jak na każdego innego itemka w tej skrzynce. No ale póki co totalnie nie chcę go dać. Jest w końcu numer 1 i to jest bardzo dobry drop, bo to jest aż 1000 zł do przodu, zobaczcie. Więc to naprawdę ratuje budżet, jeśli on wyleci drugi raz z rzędu. No niestety nie, no i właśnie to jest najgorsze, że my możemy później stracić to, co przed sekundą zarobiliśmy, ale próbujmy jeszcze. Dobra, jest mag, ale to też nie o to chodzi. To też nie o to chodzi. Dobra, szybki skip.
Jeszcze jeden. Oj, oj, oj. No i powiem wam, że tak ten odcinek na pewno nie miał wyglądać. Ostatnie 5, jak tutaj nie poleci Eagle, to jesteśmy naprawdę w dupie. Dobra, jest na 0. Dajmy jeszcze jedną szansę. Póki daje do przodu, ją otwieramy. Dobra, jest drugi digielek. Na szczęście, bo inaczej byłaby bardzo straszna sytuacja. Ale otwieramy ją, póki daje do przodu. Zobaczmy, no tutaj na pewno już do przodu nie da, więc zostawiamy tą skrzynkę, ale przejdźmy do jeszcze jakiejś innej z równej szansy i weźmy Mysteriusa, bo to jest skrzynka. No dobra, spróbujemy. Spróbujemy ją za 8 stówek otworzyć. No i zobaczymy, może tym razem będzie lepiej. Co jest profitem? Nic, chyba. No właśnie, no właśnie. No powiem wam, że ta równa szansa w dzisiejszym odcinku nie jest chyba taka równa, jak powinna. Okej, tu jest dobrze, tu jest dobrze. Co ty gadasz? Myślałem, że tutaj każdy itemek jest profitowy. Okej, 11 zł do przodu. Nie, niemożliwe. Jakiego ja mam pecha. Dobra, dzisiaj to nie jest totalnie mój dzień. Przed chwilą nagrywałem odcinek z innej strony i no i tak jak widzieliście, po prostu to nie jest mój dzień. Jestem na kacu. Musicie mi wybaczyć, widzowie. Otwieram 5 skrzyneczek Windmill. No i może tym razem, może tym razem. No niestety nie. Cóż, zdecydowanie nie jest to mój dzień, ale możecie zostawić łapkę w górę na pocieszenie, będzie mi naprawdę bardzo miło, więc lajkujcie, subskrybujcie. Niestety, niestety nie tak ten odcinek miał wyglądać. Zróbmy sobie jeszcze kontrakt. Jest good knife, jest gucik, uwaga, za 575, ok, tutaj kontrakt oddał i zrobimy sobie upgrade'ik. Spróbujemy kilka szybkich upgrade'ów, cyk. I to nie siadło. No jak nawet takie coś milimetry nie siada. Cóż widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Używajcie mojego kodu, kodzik Esteban, najlepszy kod na stronie, pamiętajcie o tym. Dzięki za oglądanie. No i nie.